Witam Państwa. Mamy dwudziesty szósty dzień października, godzina dwudziesta. Zaczynamy informacje Ekovision T V. Na opolskim Zaodrzu, na terenie byłej spółdzielni inwalidów, powstaje nowe osiedle mieszkaniowe Odra Prestige Apartamenty.
Będzie to osiedle położone w sąsiedztwie działkowych terenów zielonych i budowane według innowacyjnych technologii.
Największym atutem na tej inwestycji jest zmiana wykonania ścian międzymieszkaniowych. Z takiej tradycyjnej metody murowanej wykonujemy te ściany z betonu, który ma zdecydowanie lepszą izolację akustyką, akustyczną, ponieważ jest około sześćdziesięciu decybeli, co sprawia, że słyszalność dźwięków jest prawie dwukrotnie niższa od tej standardowej, tradycyjnej metody budowania ścian. Zaletą również jest docieplenie płyty balkonowej z góry i z dołu, co jakby zapobiega powstawaniu mostków termicznych. Dodatkowo też docieplamy parapety oczywiście, które pomagają jakby zaoszczędzić koszty ogrzewania w mieszkaniu.
A kiedy na dachach pojawią się słoneczne panele?
Mamy kilka pomysłów na przyszłość, innowacyjnych rozwiązań, o których jeszcze nie chcemy zdradzać szczegółów. Natomiast jak tylko się pojawią na naszych inwestycjach, to na pewno pan, panów poinformujemy.
Zakończenie tej mieszkaniowej inwestycji czwarty kwartał przyszłego roku.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku trzydzieści dziewięć procent Polaków zadeklarowało przeczytanie przynajmniej jednej książki. Okres zamknięcia się w domach przyczynił się zapewne do wzrostu czytelnictwa, ale co zrobić, kiedy biblioteki zamknięte, a czytać się chce?
Jeszcze nie wiemy, na ile powszechna kwarantanna i nasze zamknięcie się w domach wpłynęły na wzrost czytelnictwa. Ale aby dać możliwość korzystania z książek tym, którzy bez nich nie wyobrażają sobie wieczoru, a biblioteka jest zamknięta, tuż obok niej powstał schron dla stron. Punkt otwarty dla czytelników przez dwadzieścia cztery godziny. Można w nim znaleźć książkę na wieczór i zostawić inną już przeczytaną, która może być lekturą dla innego zgłodniałego czytelnika. W Opolu powstały punkty, w których o każdej porze można dostać, a właściwie wziąć sobie książkę. Tak jest w Kolonii Gosławickiej, gdzie przy ulicy znajduje się okno z książkami dla cierpiących na bezsenność. Jest także taki punkt w Opolskiej Galerii, gdzie panowie oczekujący na swoje partnerki, które weszły w regały, mogą zająć się czytelnictwem. Można zdążyć przeczytać opowiadanie, a nawet dwa. Podobno jednemu z panów udało się przeczytać całą powieść.
Jaki będzie procent czytelnictwa w dwa tysiące dwudziestym roku? Dowiemy się na początku przyszłego roku.
Przygraniczne miejscowości od dawna były miejscem wymiany handlowej między Polakami a Czechami. My kupowaliśmy u nich piwo, a oni u nas ziemniaki.
Koronawirus sprawił, że ruch na targowisku w Głuchołazach zmalał, ale warzywa i owoce są nadal chętnie kupowane przez klientelę zza południowej granicy.
Jest dużo Czechów nawet. Jakby Czechów nie było, to by nie było co tu robić.
Bez nich to by nie było tutaj handlu. Codziennie jest multum Czechów. Kupują wszystko, cebulę, ziemniaki.
Proszę pana, ktoś mnie tu przysłał, bo jest tani czosnek na, na kilogramy i to się bardzo opłaca, ale niestety Czesi przyjechali, wykupili. Muszę czekać. Do i będzie ten czosnek jutro?
Gdzie te czasy, kiedy kupowaliśmy u Czechów piwo?
Dzisiaj Czesi przyjeżdżają do nas. Widać, że ten handel przy granicy w Głuchołazach, Prudniku, w innych miejscowościach mniejszych kwitnie dzięki temu. Czesi przyjeżdżają po, praktycznie po wszystko. W tej chwili głównie po warzywa, na, na, na przetwory, kapusta, ogórki i tym podobne. Ale kupują również mięsa. No a doszło również do tego, jak widzę, że Czesi przyjeżdżają do Polski po piwo, czyli świat stanął na głowie.
Powiedzmy otwarcie, że nie sentyment do polskich towarów sprawia, iż Czesi chętnie kupują w naszych sklepach.
Raz, że ceny w Czechach poszły w górę, a dwa, że zupełnie inny jest kurs korony niż kilka lat temu. To wszystko wpływa na to, że ceny są od dwudziestu, czasami nawet do pięćdziesięciu procent niższe niż w czeskich sklepach, nawet w tych samych sieciach.
A jak ten przygraniczny handel oceniają władze Głuchołaz?
Nie ukrywajmy, tutaj jesteśmy e, atrakcyjni dla Czechów i Czesi dla naszego handlu to jest duży, no, duży procent. Nie było chyba takich badań, statystyk robionych, ale na podstawie rozmów ze znajomymi, właśnie z przedsiębiorcami szacuję, że w niektórych branżach to jest nawet dwadzieścia do trzydziestu procent obrotu.
Do relacji polsko-czeskich wrócimy szerzej w rozmowie przy oknie.
Latem nasze plaże były pełne wczasowiczów, którzy korzystali z gorących promieni słonecznych.
Pandemia nie zahamowała potrzeby wypoczynku. Nasze plaże były gęsto zastawione parawanami, które pozwalały zachować dystans społeczny. Rezultaty tego dystansu odczuwamy obecnie. Teraz plaże są puste, nie tylko dlatego, że pogoda nie sprzyja, ale również dlatego, że mniej wczasowiczów korzysta z nadmorskiego powietrza.
Muszę powiedzieć, że jest to chyba jedyne miejsce, gdzie nie ma w powietrzu koronawirusa. Nawet jeśli urwałby się ze Szwecji, to i tak do Polski nie doleci, ponieważ jak stwierdzili naukowcy, im większa wilgotność powietrza, tym jego żywot jest krótki, krótszy. On po prostu spada. Więc możemy tu być spokojni, że nie krąży w powietrzu. Pojawili się na plaży wczasowicze z leżakami. Mają wiedzę na temat, jaka pogoda będzie? Chyba tak. Chyba wiedzą, że za chwilę wyjdzie, wyjrzy słońce.
Pamiętajmy, żeby dbać o siebie i o innych. To już wszystko w dzisiejszym programie. Ja już żegnam się z Państwem i zapraszam na rozmowę przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak. Miłego wieczoru.
Dzień dobry Państwu. Gościem rozmowy przy oknie jest dziś Jarosław Ratinerski, korespondent naszej telewizji w Czechach. Witam, Jarku. Dobry dzień, Jarku, powinienem powiedzieć.
Dobry den, zdrawiem.
Jak Państwo zauważyli, użyłem takiej bardzo spoufałej formy powitania, ale nie będę ukrywał, że z Jarkiem znamy się od bardzo wielu lat. Pracowaliśmy przez wiele lat w jednej firmie, no więc trudno, żebym dziś mówił panie Jarku. Jarku, rozpocznijmy rozmowę od koronawirusa, który trapi nie tylko Polskę, ale także Czechy, całą Europę. Jak Czesi sobie radzą z tym wirusem?
No, wcześniej rząd stwierdził, że najlepiej w Europie sobie poradzili, że jest świetnie.
Mhm.
No, okazuje się, że teraz tak świetnie nie jest, ponieważ jak popatrzymy na te wzrosty dzienne liczby zakażonych, hospitalizowanych w stosunku do liczby mieszkańców kraju, to Czesi są na czołowych miejscach w Europie, a nawet na świecie. Co jest bardzo zaskakujące, ponieważ Czesi są narodem zdyscyplinowanym. Także pierwszą tą fazę przeszli bardzo dobrze. Jak rząd nakazał noszenie maseczek, pozamykano całe Czechy, przeszło to, ale później od końca kwietnia, maja zniesiono te wszystkie obostrzenia. Wakacje de facto w Czechach przebiegły normalnie. Nawet nie było czegoś takiego jak u nas, że musieliśmy nosić maseczki w sklepach, prawda?
Mhm.
Zupełnie było bez maseczek. No ale pod koniec sierpnia, we wrześniu ta sytuacja zaczęła się gwałtownie zmieniać. W Czechach mamy już teraz stan wyjątkowy, który obowiązuje do początku listopada. Od ubiegłego tygodnia są pozamykane właściwie wszystkie sklepy, można iść tylko do, przez cały tydzień, można iść tylko do spożywczego albo do apteki, te sklepy są czynne.
Przez cały tydzień? Mhm. Czyli butów nie kupi?
Butów nie kupi, także jak butów nie masz, to nie kupi. W pierwszej fazie na przykład było tak, że Czesi pomyśleli na przykład to, co u nas nie zrobili, u nas zamknięto wszystko, u nich też najpierw zamknęli wszystkie sklepy, ale potem sobie uświadomili, że jak ludzie mają pracować z domu, to pozwolili na przykład otworzyć sklepy z elektroniką.
Mhm.
Natomiast na razie wszystko jest zamknięte i premier wczoraj w takim swoim tradycyjnym wystąpieniu, on ma na mediach społecznościowych, premier Babisz, mówił o tym, że jeżeli sytuacja nadal się będzie pogarszała, to wprowadzą jeszcze dalsze obostrzenia. Chociaż już jest tyle obostrzeń, że właściwie to, co im pozostało, to będzie faktycznie zakaz wychodzenia z domu albo ograniczenia poruszania się w jakiejś małej odległości od domu.
Powiedziałeś, że Czesi są zdyscyplinowani, a mimo to sytuacje, nastroje, jakie panują w Czechach, najlepiej oddaje wypowiedź świadoma, nieświadoma, nie wiem, minister pracy, która udzielała wywiadu w telewizji, nie była, nie wiedziała, że kamery jeszcze pracują i określiła premiera swojego <laughs> rządu jako, określiła go debilem.
Tak, tak go określiła i dodała jeszcze, że pozostawił nam, nie wiem, o której to pójdzie, ale burdel i my <laughs> musimy teraz to sprzątać. Na razie jeszcze jej nie wyrzucili, natomiast na wylocie jest minister zdrowia, prawda, który był w pierwszej fazie pandemii, potem się pokłócił z resztą sztabu, przestał być szefem tego sztabu pandemicznego, wrócił teraz właśnie we wrześniu jako minister zdrowia.
U.
To jest wojskowy epidemiolog, pułkownik. Czesi go nie lubią, bo on wprowadza te obostrzenia. On na wiosnę mówił na przykład, że Czesi jak zamkną granice, to co najmniej na dwa lata myśli, że powinny być zamknięte te granice. Także Czesi go nie lubią i on bardzo ostro się wypowiadał, że należy nosić maski, że ludzie się zachowują nieodpowiedzialnie. No i nagle okazało się, że w czwartek w nocy bulwarówka Blesk sfotografowała, jak wychodzi z restauracji, która powinna być zamknięta, gdzie miał spotkanie z innymi kolegami politycznymi i na ulicy jest jeszcze bez maseczki.
Mhm.
Pan minister zaczął się tłumaczyć dosyć mętnie. Najpierw powiedział, że odejdzie, potem, że jednak nie odejdzie. Premier od razu powiedział, że go odwołuje. No teraz musi poczekać jeszcze na prezydenta. Także w Czechach się dzieje. No i ten pułkownik Prymula, Czesi używają takiej formy w Czechach kiedyś był ten komunizm, bo to oni na niego mówią towarzysz plukownik, sołdruch plukownik, odchodzi, co wielu Czechów cieszy, ponieważ też już mają dosyć tych obostrzeń, szczególnie, że czeski rząd, no zresztą podobnie trochę jak nasz, nie jest w stanie do końca wyjaśnić, dlaczego wprowadza akurat takie obostrzenia i dlaczego akurat na przykład w tym momencie, teraz, nie wcześniej, nie później. No jest taka, ludzie też już są zmęczeni tą sytuacją.
Mhm. No tak, ale wiesz, premier Czech potrafił jakoś załagodzić sytuację, bo stanął przed kamerą i przeprosił naród.
Wiesz, on przeprosił naród, ale jak wcześniej zestawiałem jego wypowiedzi z początku roku wcześniej, gdzie on mówi, że my robimy wszystko najlepiej. Jeszcze pamiętam latem, to było w sierpniu, kiedy już W H O zaczęła zwracać uwagę Czechom, że nie najlepiej sobie radzą, bo zaczyna przybywać tych zakażeń. To on powiedział, niech W H O raczej milczy, ponieważ ta pokazała, jak sobie nie daje rady na początku pandemii.
No rozumiem.
No teraz ta sytuacja wygląda inaczej. Chociaż i tak Czesi są w lepszej sytuacji niż my. Czeska służba zdrowia jest dużo lepsza, na wyższym poziomie i mimo że oni zgłaszają, że mają problemy ze służbą zdrowia, to nie jest porównywalne z tym, co jest u nas.
Mhm.
W Czechach na przykład dopiero na początku września zaczęto mówić, że szpitale mają problem, że będą musiały odwoływać planowane zabiegi, co u nas służba zdrowia właściwie już w tym roku normalnie nie działa cały rok.
Ale budują szpitale polowe?
Budują szpitale polowe, przygotowują szpitale polowe. Jest już jeden szpital polowy na, w halach targowych na Letnianach w Pradze. Teraz mówi się o drugim w Brnie. Natomiast co jest ciekawe, jakbyśmy porównali też statystyki. Faktycznie Czesi mają dużo więcej zakażeń niż u nas, już dochodzą piętnastu do szesnastu tysięcy dziennie. Natomiast liczba zgonów jest cały czas bardzo niska. Tam się mówi o kilkudziesięciu, kilkunastu osobach dziennie. To jest nieporównywalne z tym, co jest u nas. Także jednak czeska służba zdrowia daje dużo bardziej radę i zawsze była lepsza.
No tak, u nas jest problem z leczeniem innych chorób. Wiesz, na cukrzyca, choroby sercowe.
Czesi z tym też zaczynają mówić, że z tym będzie problem. Zresztą jest taki doktor Żaluć, to jest poseł, znany czeski onkolog, który na przykład uważa, że koronawirus jest niebezpieczny, należy się izolować, robić to, ale żeby nie dać się zwariować, ponieważ sam podaje, że w Czechach ile osób umiera na raka i że podobnie jak w Polsce, mimo że ta służba czeska zdrowia działa jeszcze w miarę dobrze, cały rok działała w miarę normalnie, to jednak ludzie bojąc się wychodzić, będąc zamknięci, nagle im liczba nowych przypadków nowotworów spada.
Mhm.
Ale to nie znaczy, że nagle ludzie stali się zdrowsi, tylko po prostu przyjdą w gorszym stanie i później będzie ten problem większy.
Tyle o sytuacji epidemiologicznej w Czechach za południową granicą. Przypomnę, że naszym gościem jest Jarosław Radimerski, korespondent Ekovision T V w Czechach. Do rozmowy wrócimy jutro po godzinie osiemnastej. Natomiast za tydzień Wszystkich Świętych, no i temat związany z nowymi terenami pod pochówek. Niezwykle ważna sprawa. Polecam i zapraszam.
Na program zaprasza Imex Piechota, producent Imex Peletu.
Witam sąsiada.
No witam, witam. A co sąsiad? Nie powinien to być teraz w doma?
A sąsiad też powinien.
Ja? Każdy powinien. A co sąsiad tam chowie? A?
A tam tego, tego, tego. A sąsiad co ma z tyłu?
Kto? Jo?
Tak, sąsiad, sąsiad.
A ja mam kubełek z hasiami.
Jak to kubełek? Kubełek? To teraz moja pora wychodzenia ze śmieciami.
O nie, sąsiad, teraz jest moja pora.
Jak to sąsiad? To myśmy rozpisali plan.
No właśnie. My rozpisali plan wyjścia, co wytrzymać dystans i nie spotykać się na klatce. I teraz jest moja kolej.
Nie, nie, moja pora wychodzenia ze śmieciami.
Nie, sąsiad, moja kolej.
Moja.
Teraz, dobra, sprawdzimy to.
Sprawdzimy. No i co, widzi sąsiad?
No, widzę. Właśnie siódma dwadzieścia cztery wychodzę z prezesem.
No tak, a ja z pierożkiem wychodzę o ósmej cztery.
No, a siódma pięćdziesiąt osiem ja wracam do domu.
A ja z pierożkiem wracam o dziewiątej jedenaście.
A co tak późno?
Bo ma destrukcję.
O. O, a o dziesiątej pięć sąsiad leci do apteki.
No, a sąsiad do sklepu zasuwa o dziesiątej dziesięć.
Mhm. I wracam o dwunastej dwadzieścia dwie.
Tak. A co tak długo te zakupy? A, rozumiem. <laughs> Czas dla seniorów.
Hm. Za to o trzynastej piętnaście jo, jo wyciepuję hasie, a sąsiad wyciepuje o czternastej piętnaście.
No i zgadza się. Ja, teraz jest mój czas wyrzucania śmieci.
<laughs> Nie no, myli się, jak to? Teraz jest trzynasta piętnaście, nie?
Nie, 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 nie. Teraz jest czternasta piętnaście, ja wyrzucam śmieci.
Sąsiad, przeca przestawili mi my czas na zimowy, nie? A sąsiad zaś nie przestawił zegarka.
A ja cię, sąsiad, to wszystko się popierdzieliło, no. Musimy zmienić plan.
No to zmieniamy.
Na program zaprosił Imex Piechota, producent ekogroszku Anmag Gold. Sponsorem programu jest serwis opon i mechaniki samochodowej S A K Jerzy Sak. Zaprasza na wymianę opon z letnich na zimowe oraz na zakup nowych opon zimowych lub wielosezonowych. Firma S A K, istniejąca od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, zaprasza. Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Dziś pokażemy na starych fotografiach doniosły moment z życia Związku Młodzieży Wiejskiej. Zjazd tej organizacji w Murowie. Mamy rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Sala udekorowana wizerunkami przywódców narodu. Na pierwszym planie towarzysze Władysław Gomułka i Józef Cyrankiewicz. A za stołem prezydialnym same osobistości, władze związku i zaproszeni goście. A na sali przyszłość opolskiej wsi. Poważni, zatroskani, dziewczyny i chłopaki, elegancko ubrani. Trudno uwierzyć, że kilka godzin wcześniej pracowali na polu. Proszę wstać, pada komenda. Sztandar wprowadzić, rozlega się kolejna komenda. Gdy już zakończył się ceremoniał powitalny, rozpoczął się czas przemówień. Na mównicę wkroczył, no któżby inny, sam pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Józef Kardyś. Poważna mina, bo też ważne słowa padają. Jesteście przyszłością tej ziemi, liczymy na was. Nie uciekajcie do miasta, bo miasto bez waszej pracy długo nie pociągnie. Oni muszą coś jeść. A sala słucha. I tylko niektórzy powątpiewają, bo im się przyszłość na wsi wcale nie podoba. Oni chcą żyć po miastowemu, chodzić do pracy na siódmą, wracać o piętnastej, mieć samochód i nie chodzić w gumiakach, a w garniturze i lakierkach, tak jak sekretarz. Ale oto na mównicę wkracza młoda aktywistka i zaczyna. Zostaniemy na ojcowiźnie. Praca na polu jest naszą przyszłością. Zapewniam, towarzyszu sekretarzu, że młode pokolenie lat siedemdziesiątych ramię w ramię z partią będzie zmieniać oblicze wsi. Nie koń i widły, ale traktor i maszyny do młócenia są nam potrzebne. Brawo! Dzielna ta nasza młodzież, czytamy w myślach komendanta milicji. Kiedy już się wszyscy wypowiedzieli na zadany temat, towarzysz sekretarz wręczył nowym członkom legitymację Związku Młodzieży Wiejskiej. To zaszczyt otrzymać dowód przynależności do organizacji z rąk towarzysza sekretarza, zdaje się mówić kolega Staszek, kombajnista z Murowa. Oklaski, gratulacje, podniosła atmosfera.
Kolejny punkt programu uroczystego zjazdu. Część artystyczna. Zespół Szarłaty w piosence o ciężkiej pracy rolnika. Na scenie pojawia się kolejny wykonawca. Czy ktoś z naszych widzów może rozpoznaje tę solistkę? Dziś ma już pięćdziesiąt lat więcej. Na pewno się zmieniła. Czekamy na informację, kto śpiewa z szarłatami. A publiczność zasłuchana, wpatrzona w artystów, widać, że się koncert podoba, ale to jeszcze nie koniec. Na scenie pojawia się chór, ludowe stroje, zgrane głosy, po minach widać, że są trochę wystraszeni. I tak zakończył się ten zjazd młodzieży wiejskiej w Murowie. Jeszcze tylko wymiana poglądów i możemy spokojnie wracać do naszej wioski. Plan zrealizowany, dłoń sekretarza uściśnięta, pozostał do opracowania plan działania na kolejne lata. A więc do następnego zjazdu! Sponsorem programu był serwis opon i mechaniki samochodowej S A K Jerzy Sak. Zaprasza na wymianę opon z letnich na zimowe oraz na zakup nowych opon zimowych lub wielosezonowych. Firma S A K, istniejąca od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, zaprasza.
Spa to jedyne miejsce, gdzie kobieta zmieszana z błotem jest szczęśliwa i jeszcze za to płaci.